Dziś w studiu Koszalin na fali jest ze mną Grażyna Gabrysiak, sołtys Iwięcina oraz przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich w tejże miejscowości. Dlaczego zdecydowała się Pani zostać sołtysem?
No dlaczego? Muszę powiedzieć, że nie była to jakby moja decyzja. Kiedy zamieszkaliśmy w Iwięcinie, bo mieszkaliśmy w Koszalinie, ja lubię wieś, całe życie lubiłam wieś. Po 3 latach mieszkańcy tej wioski zaproponowali mi właśnie funkcję sołtysa. Akurat był czas wyboru i ja sama byłam bardzo zdziwiona. No, nie znają mnie, 3 lata dopiero mieszkam i taką funkcję powierzają, ale po przemyśleniach, po rozmowie z moimi dziećmi, mówię, a czemu nie? Zawsze coś robiłam dla innych, więc spróbuję i tutaj tej pracy. No i wyraziłam zgodę i jestem już 4. kadencję sołtysem Iwięcina.
Co daje Pani najwięcej satysfakcji w tej pracy?
Wie Pani, zawsze lubiłam pracę z ludźmi, ponieważ wcześniej pełniłam również funkcję przewodniczącej związku, więc tutaj ta współpraca z ludźmi nie była dla mnie obca, a poza tym lubię pomagać innym, lubię coś robić, lubię działać, lubię poprawiać, a ta wioska była taka troszkę zaniedbana. Myślę sobie, skoro ja tu mam mieszkać, no to jako sołtys pewnie będę mogła dużo dla tej wioski zrobić i postanowiłam, że będę pracować i to mi dało takiego jakby kopa do tego, żeby coś dla tej wioski zrobić i myślę, że dzisiaj można powiedzieć, dużo zrobiliśmy.
Rozmawialiśmy o tym, co jest najfajniejsze w tej pracy, a teraz zapytam się o te takie aspekty, które są trudne. W czym jest dla Pani trudność?
Trudne było takie przekonanie tej społeczności do takiej pracy wspólnej, do działań, do zrobienia czegoś dla nas, dla naszej wioski, dla siebie nawet, bo okolice i taka kosmetyka tej wioski była nieciekawa, więc chciałam, żeby ci ludzie się zaangażowali i było to dla mnie bardzo trudne. Pierwsza kadencja, tak można powiedzieć, była dla mnie trudna, ale jak już mnie poznali, przykładem jakby tutaj sama angażowałam się w tę pracę, znalazłam może 2-3 osoby, które mi pomagały. Jak ta społeczność zobaczyła, że faktycznie zaangażowana, że coś się zmienia, zmienił się ich stosunek też do tego i tą trudność pokonałam.
A co uważa Pani za swój największy sukces?
No, największym sukcesem chyba jest to, że ta społeczność mnie polubiła, zaakceptowała. Dzisiaj jesteśmy przyjaciółmi, spotykamy się, mówimy sobie na ty, to koło właśnie, które potem założyłam. Także to chyba jest tym sukcesem i fajnie mi się tam żyje.
A co jest takiego fajnego w Iwięcinie?
W Iwięcinie fajnego, no wie Pani, no trudno. Mamy kościół, mamy straż, mamy szkołę, mamy dzieciaczki. Czyli to jest fajne. Jest spokojnie, jest świeże powietrze, jest dużo zieleni. Myślę, że to jest fajne.
A są jakieś minusy mieszkania w takiej miejscowości?
Nie, nie ma minusów. Bliziutko mamy do Sianowa, blisko do Koszalina. Nie, nie ma minusów. Jest świetlica wiejska, więc myślę, że nie.
Przeprowadziła się Pani z Koszalina, w miarę dużego miasta, właśnie na wieś. Nie bała się Pani takiej zmiany?
Nie, ja się nie bałam takiej zmiany, dlatego że zawsze marzyłam o takim domku, ogródku. To było moje marzenie. Nigdy nie myślałam, że to się wydarzy. To się stało nagle. Ta decyzja to powstała w jednej chwili, ponieważ tu w Iwięcinie mieszkali moi dziadkowie, rodzice mojej mamy. Pozostało duże gospodarstwo, było zaniedbane, bardzo duże. I chwilowo, kiedy dziadkowie pomarli, myślę sobie, a co tam, a może się uda. No i stało się. Nie bałam.
Dla kogo jest mieszkanie na wsi?
Mieszkanie na wsi jest chyba dla wszystkich. Tutaj są młodzi. My w tej chwili widzimy, że młodzi ludzie się budują. Myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Młodzi ludzie, niedaleko praca. Do Koszalina jest 15 minut jazdy, więc myślę, że Iwięcino jest dla wszystkich. Młodych i starszych.
A teraz przejdźmy do drugiego tematu naszego wywiadu. Koło gospodyń wiejskich. Co może zaoferować lokalnej społeczności?
O, tutaj dużo. Właśnie kiedy powstała ta ustawa w 18 roku, to też taki mój pomysł. O kurczę, jest trochę pieniędzy. Może coś tu zrobimy. Te panie były w domu. No, w kole gospodyń wiejskich w tej chwili to są panie w wieku tak od 50 do 70, 80 nawet. Młodych jeszcze nie udało nam się tak w 100% zaangażować, ale postaramy się to zrobić. One były w domku, zamknięte, spotykały się może tam gdzieś z koleżanką raz kiedyś. Myślę sobie, a mamy świetlicę fajną, może zorganizujemy coś. I faktycznie założyłam to koło gospodyń wiejskich i wspaniale, dzisiaj jest nas około 20 osób. Spotykamy się, pieczemy, jeździmy na festyny, jeździmy na jakieś imprezy, pieczemy ciasta. Byliśmy w Kołobrzegu na tym polskich smakach. Fajnie się pracuje i fajnie się spotyka.
Jaka jest przyczyna tego, że młode gospodynie nie chcą wstępować do takich kół?
Myślę, że może czas pokaże. No, w naszej wiosce w sumie nic się nie działo. One były jakieś takie, nie wiem, zawstydzone. Trudno mi powiedzieć naprawdę. Dzisiaj młodzi inaczej patrzą na to. Folklor i taka kultura wsi była dla nich taka oddalona. Ale myślę, że uda nam się przekonać.
I myślę, że to też trochę teraz ta szala się przeważa i się wraca do korzeni.
Myślę, że tak. Mhm.
A z czego jest Pani najbardziej dumna, jeśli chodzi o działalność koła?
No dumna jestem z tego, że udało mi się te panie tutaj zaangażować, zorganizować i że wyszły z domu, że możemy się spotykać, że one się fajnie czują, że spotykamy się, poplotkujemy, zdrowo poplotkujemy oczywiście i możemy sobie poopowiadać, spotkać się, wypić kawę, herbatkę, pieczemy sobie naleśniczki, robimy sobie kolację. Także fajnie jest, miła atmosfera, z tego jestem zadowolona.
Pani popisowe danie.
Oj, moje popisowe danie. Dużo jest tego.
Wszystko potrafię gotować i bardzo dobrze.
Właśnie wszystko potrafię, ale właśnie ostatnio, no to nie moje popisowe, ale brałyśmy udział w tych, oj tutaj były, już mi umknęły, Bitwa Regionów. Zrobiłyśmy właśnie pierogi z kaszą gryczaną. Myślę, że nie jest to moim popisowym daniem, ale dla naszych pań było to fajne, bo to danie się gdzieś tam sprowadziło z różnych części Polski, bo tutaj w Iwięcinie mieszkają osoby, które gdzieś tam z każdego skrawka Polski zjechały. I te ich tradycje razem żeśmy powiązały i powstało to danie. A moje ulubione danie to są chyba kotleciki. To tradycja. Kotleciki schabowe, ziemniaczki i moje wnuki też to uwielbiają, mizeria, suróweczka.
Tak aż można się rozmarzyć.
Tak. <laughs>
<laughs> Jakie ma Pani plany na przyszłość, jeśli chodzi o koło i Iwięcino?
No chcemy Iwięcino, chcemy się troszkę rozbudować. Musimy tutaj przygotować jeszcze stroje, na razie mamy skromne. Czekamy na środki, zbieramy też środki, nie czekamy tylko na jakby tutaj subwencję ministerialną, ale też zarabiamy wypiekami, innymi produktami i właśnie chcemy teraz sobie przygotować jakieś stroje. No i żeby też więcej pań do tego koła wstąpiło, zachęcać. Myślę, że to jest też taki jeden z jedynych moich jakby zadań.
Także trzymam kciuki za dalsze sukcesy. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.